Witajcie widzowie w kolejnym odcinku serii Ten Tego. Po ostatnich naszych wyczynach, to znaczy Widerze i nieudanych komnatach prób, stwierdziliśmy, że damy trochę sobie, że tak powiem, luzu odnośnie tych komnat, więc lecimy zwiedzić wodny monument i w poszukiwaniu szablonu, gąbeczek i jakichś fajnych lucików. Także o, lajkujcie i miłego oglądania.
Czy my chcemy polecieć tam, gdzie są te trzy, czy gdzie jest to, to jedno?
Na razie do tego jednego, nie? Zobaczyć jak ten, jak nam pójdzie.
A to było gdzieś tutaj przed chatą, nie?
Tam dalej, dalej, dalej. Za tą wioską.
Ogólnie to mamy mapę też jedną, nie?
No co, kto bierze ten yy, środek?
Bez różnicy chyba.
Dobra, to się wpierdzielam na górę.
Ja spra- Dobra, to idę z tej, to idę z kolejnej.
Ja się wkopałem bez tego. Ja nie mam tutaj tego, ty, tego typka.
No bo nie zawsze musi być. Ja mam gąbkę, ale nie dostałem y, szablonu. Dobra, to można walić poteczkę. Aha.
Aha.
Kto nie zabił jeszcze?
No jak to?
No ja go tu nie widzę nigdzie.
Kto nie zabił?
No ja ci mówię, że ja go nie widzę tutaj.
Jeszcze pytasz. Jak kto nie zabił?
No ja się wrąbałem o, od góry, go tu nigdzie nie było.
A ty, a ty Tomek miałeś?
Co?
Miałeś tutaj tego ziomeczka, czy nie?
No ja go zabiłem od razu.
Bo ty na samą górę poleciałeś, Wojtek, tak?
Tak, no.
No jak nie ma, jak jest?
Aha, to on był tu.
Hm?
Co ty odpierdolisz? Ci jebnę zaraz.
Nie wiem, ja, ja to robię pie, pierwszy raz, stary.
No pewnie.
No kurwa, jak my też.
No dobra, no ale to bo chłopie, ja, wle, ja wleciałem i od razu to było. Tutaj stał w tym kur... miejscu.
Aha, dobra.
A zdobyliście szablon, czy nie?
Nie.
Ja nie dostałem. Dobra, to co, gąbeczki szukamy sobie.
Ja dostałem gąbkę jedną.
Tak, no bo z niego wypada, no. To co, lutujemy to?
Co to? O, są gąbki, no.
A czym się gąbki zbiera? A, po prostu.
Motyką.
Aha, a mieliście ten pomieszczenie ze złotem?
No ja wziąłem już.
A.
A, no to macie dwa razy gąbki.
No to co, to chyba śmigamy do kolejnej, no.
Nie wiem, bo ja u siebie nie znalazłem, nie wiem tutaj nic. Może wy coś znajdziecie, kur... nie mam pojęcia. Tu nic nie znalazłem.
No ja tu, tu kopałem już, nie? Chyba, że tutaj będzie.
Nie wiem.
Nie, to jest wyjście.
No to co, mamy stąd wszystko. Lecimy do kolejnych. Tak samo się rozstawiamy.
A.
O kurwa, czekaj, bo ja chyba źle podleciałem. Ty, gdzie ma to to odnóża to? Aha, bo ona jest odwrócona. Nie. Ty, co ja pier... Poczekaj.
Dobra, ja już go, go zabiłem.
Nie kurwa, nic nie widzę.
Ja do swojego też podchodzę.
Ej, dostałem ten. Mam szablon.
O!
O, no i git. To w sumie wszystko mamy, nie? Jeszcze gąbki sobie pozbieramy po prostu. Jak już jesteśmy obok.
No.
A te gąbki ma...
To znaczy ja pierdzielę.
O, tu, tutaj są te gąbki.
Te gąbki przepalimy w piecu, żeby one były suche i gąbkami możesz sobie zebrać w końcu <laughs> wodę z chaty.
Jak wodę z chaty. A, z tej mojej.
No masz przecież wodę.
A, to już wiesz.
No.
<laughs> Dawno, dawno nie, nie, nieaktualne.
Czy ja wiem, ostatnio tam fajne, fajne rzeczy się w skrzynkach znalazłem, nie? Poczęstowałem się oczywiście. A można fajerwerką wylecieć? Nie można, nie?
Można.
Jak ty to robisz?
Spamujesz spację i fajerwerkę w którymś momencie dajesz. Musisz być na wodzie jakby.
A starszą może ciężej, co?
Nie.
Znaczy, bez elytry na, na plecach będzie ci ciężko.
Bez różnicy.
A, no faktycznie. O kur...
<laughs> Jaki ułamek. No to desant do wody i, i hopla. No już mi.
A pier... kurwa. Najgorsze jest to, że jak podchodzisz tutaj, to kurwa nic nie widać, nie?
Czyli masz, masz dwa razy gąbki i złoto chyba.
O, mam też gąbki.
Kurwa, czekaj, bo ja się zgubiłem w labiryncie już jebanym. Czekaj, tu do góry? Aha, bo...
No jak ma też gąbki.
Ty to tutaj były trzy, trzy razy?
No najwidoczniej. Mogą też tak być pewnie. A złoto?
A, bo w każdym jest trzy, tylko nie...
Czemu?
Ktoś wziął chyba złoto.
A złoto zabrałeś. No.
Ja już mam złoto.
Dobra. Spierdamy stąd.
To chyba, ale czy jeszcze jest tu jakieś jedno?
Skąd przylecieliśmy w ogóle?
Stamtąd.
To możemy gdzieś tak... A, be, bez elytry może być. O. Możemy tak trochę po ukosie polecieć, może coś będzie tutaj gdzieś przy zimie. O jest, no obok jest nawet na zimie od razu. Mam jeszcze jedną potkę, więc można wlecieć.
No ja mam jeszcze trzy.
No, mam jeszcze dwie, tak. Tu jest to wejście jeba.
Dobra. Wlatujecie już, czy nie? Bo nie wiem, czy wchodzić.
Tak, ja już jestem.
Ale Miłosza się, Miłosza się pytam.
Ja jeszcze nie wszedłem. Ja nie wiem, z której strony jest kur... wejście. Chyba tutaj, po prostu do dołu, dobra. No dobra, no to chyba co, idziemy już. Mamy ten, coś.
No. Na hacjentę?
Tak.
Czy dalej? To lecimy gdzieś.
Nie no, chyba nie ma sensu. Na razie na chatę odłożyć się. I kminiemy.
Znaczy laguje strasznie.
No okej.
<laughs> Powiedział co wiedział.
Dobra, wszystko zrozumiane, dzięki Miłosz za info.
Ja bym po prostu wziął ten stół y, karto, kartografa i próbował znaleźć te próby jeszcze raz, nie? Polećmy do wioski jakiejś oddalonej. Tam zróbmy kartografa.
No dobra.
Ty, dokładnie w tą stronę. Ty, jesteśmy bardzo blisko, dobra.
Tak?
Zbieraj to. Yy, ten stół też zabieramy. Jego chyba zabijamy, nie? Żeby... Czy nie? A niech zostanie.
No.
<laughs> No dobra, Tomek, to tam się nie czai, widzę, nie?
<laughs>
Tu jest woda? Jak ja mam się wody pozbyć?
Jesteśmy w podwodnej jaskini, chyba logiczne, że to jest woda.
O co tu chodzi?
Gdzie ty jesteś tym Miłoszem?
Ty, a wzięliście ten? A, wzi a wzięliście mikstury?
Nie, a ty?
Jakie?
<laughs>
No te do Mena.
A bez kitu jeszcze nawet nie wzięliśmy klu kluczy, nie?
Nic nie wzięliśmy.
Dobra, no to klasycznie, klasycznie trzeba zrobić. <laughs> To weź ty skocz, bo mi się nie chce, ja czekam.
No idę, idę.
Ja powiem wam, powiem wam na jakich kordach stoję.
No czekaj, ja próbuję stąd wypłynąć właśnie. O, już mam wyjście.
A ty już ten? Wpłynąłeś?
Ta.
Dobra, to się nie kopię. Dobra. To, to, to unboxing. No.
O, poteczka. Koksik, diamencik.
O, ma.
Jest, S, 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 dziadki.
No to git.
Mamy to, widzowie, tak! Mamy, panowie, poczęstujcie się.
No to i tak jest tylko jeden, nie?
No, leć.
Ty.
Ale ten jest jakiś taki, kurde, ła, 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 ładniejszy, nie? Niż te poprzednie.
No to, tu jakieś szkło po prawej, człowieku, jest.
W, to w ogóle jest większe, ma więcej pięter. Dobra, jest jeszcze jeden, git.
I co, jeszcze jeden teoretycznie?
To. No jeszcze jeden.
Najlepiej to jeszcze dwa, jeden do kolekcji gdzieś.
A, no właśnie, no.
A, faktycznie.
Jesz, jeszcze na ścianę.
Ty, płyta chyba widziałem. Jest płyta, jest płyta.
Tak?
Tak, jest płyta.
No to jest git.
Ole, udany odcinek, kurde.
Nie rajdę od razu otwierać.
Wszystko.
Potrzebujemy tylko te. A nie.
No ten, który już ten, to mo-, aha. No dobra. A, a. Aj.
A ty, Tomek, już ten? O, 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 otworzyłeś.
Aha.
No to go, go next.
No biegam i otwieram już. Nie chce mi się nic innego robić.
Koksik.
Miejsca nie mam już.
Lipton, Lipton.
Co to było? Kusza. Okej. To jeszcze jednego szukamy?
No chyba ja.
Ja tu może być, tu może być warden, gdzie ja jestem.
Trzeba sprawdzić.
Mhm.
Czy my się już tu kopaliśmy obok tych różowych drzewek?
O, jest wioska.
Chyba kopaliśmy się, czy nie?
Nie.
Nie, koło drzewek w życiu.
Mam wioskę.
No, mówiłem przecież, że jest wioska.
No tak.
Dobra, trzeba zapisać kordy tego tutaj. No co, pod siebie, nie?
<laughs>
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 A, a tu lawa.
O kurwa, ojej, ale było.
A ja mam, ja mam eterytową wylaną.
Co?
Nie tylko ty.
<laughs> Ten dalej. Tu jest skrzynka. <laughs> Zapraszam do, do góry.
Czekaj. Co ty говоришь tu moi?
Płytka.
Jakaś seraka.
O. O. O.
Kurwa, koksów to by już za dużo.
I. Nie no, jak już są te wietrzyki. Niezłe kombo, czy jakieś szkielety zatruwające.
Ja po prostu poszedł do którejś tej blisko chaty, nafarmił klucze znowu i napierdolił tylko skrzynki.
Można też tak, no.
Ja tu nie byliśmy, czekaj, czy byliśmy? Nie, tu nie byliście, chodź, chodźcie tutaj.
I tak będzie najprościej.
Tam do góry.
Gdzie do góry?
Gdzie są fazony, jakie niszczyłem? No, nie byliśmy.
Co to jeszcze wyżej?
No, tu jest człowieku normalnie jeszcze wyżej.
No to ja chciałem. A, no to wtedy co Wojtek mi powiedział, że na dół. Dobra.
Mm, już dupa.
A skąd wiesz?
Czekaj, ja sobie tak kurwa...
Pod kątem? O, dobrze żeś zalosował.
No wzór.
No ja już tak z żajki. O jest. Dawaj tego koksa. No nic więcej nie ma.
Dobra.
Dawaj tego, tego. Gdzie te kordy?
Eee, no są zapisane. Ale napiszę jeszcze raz.
Mówisz, że pod tą górą, tak? Tam przed nami.
Ze śniegiem taką.
Tam przy tym różowym?
No, no. Mi się wydaje, że my tu, my tu, my tu nie kopaliśmy?
Nie, się wydaje, że ona jest taka...
Nie no, jest potężna, kur...
Nie.
Nie. Czy jest szeroka na pewno.
Dobra, no.
No dobra, no to chuj, jaskinię jakąś i w dół. No i weź teraz szukaj kotleta.
Dobra, jest, jestem. <laughs> Mam.
Masz?
W mieście?
No, tak.
To podaj.
Tak, kordy.
Podaj kord, gdzie mam iść.
No to tak, takie, takie bezpieczne to są minus dwa tysiące, minus siedem tysięcy sześćset siedemnaście. Nie zbierajcie tego, tylko zniszczcie i siemano.
Mm.
Żeby się nikt nie szwendał. O, ale tu jest wrzeszczydeł, o mój Boże.
Dlatego ja wszystko wpierdzielam do szulkera i... I jasna gwiazda.
No też tak robię.
Tylko ja mam dziesięć tych.
Czy ja chcę to atakować w ogóle? No raz, szybka akcja będzie w takim razie.
Dobra, ogień.
Tu nie ma.
Ja nic nie widzę. <laughs>
Tu nie ma.
Ogień! Kurwa, nic nie widzę.
Nie wiem, gdzie ja jestem.
Darcie cztery? Ty, niezła skrzynka.
A to otwierałeś obok mnie, czy nie?
Ja niszczę.
On tu jest?
Mhm.
No ty go przyzwałeś już, okej. No i mu kur... muzyka napierdala, ja nic nie słyszę.
No jakoś ich więcej się nie chce ten... Respić.
Ja muszę przelot kurwa zrobić, jak będę coś widział. O, ja sobie pójdę na drugą stronę.
Ja, ja sobie biegam i tak jakoś się nie respi.
<laughs> Ja ich respię i spieprzam po prostu.
Diamenciki. Mhm. Mhm.
No gdzieś tutaj, kurde, ko koło mnie jest.
Mam ciszę, mam ciszę, dobra, spieprzamy stąd.
Masz? Dobra.
Tak.
No fajnie, tylko czekaj, nic nie widzę.
A ja sobie naprawię łopatę przy okazji, jak tu jesteśmy.
No w sumie... O kurwa, dobra, nie, on się zrespił przy mnie. Nawet dwóch! Ojej, oj.
A żeś dał teraz. A to jest jakaś woda.
A ja se... O, a ja se naprawię łopatę i tak, i tak.
Ja tak patrzę, co mi się tutaj świeci. A to <laughs> Miłosz zapieprza.
O kurwa, czekaj, bo on... On tu jest, ty, cieślik żeś go kurwa przyzwał.
Pozdro, pozdro.
Ty ch... A drugi tu jest obok mnie. Czekaj, bo gangbanga mam.
No.
Ogólnie nie wiem, czy to nie ma dwóch miast, nie? Bo przed chwilą rozwaliłem ścianę i pokazało mi się, jakby, jakby to było więcej, nie? I się rozwaliłem ten i mi się nie, wczy nie wczytał yy, kamień, tylko normalnie.
A ja nie żyję.
To lognij. Aha.
Zajebał mi dwa hity.
Teraz.
Czekaj, on zajebał mi dwa hity i mnie nie było już.
To było lognąć na faście.
Nie zdążyłem escape'a kliknąć, dostał, dostałem hita za kurwa osiem serduszek.
Dobra, pytanie, czy zdążymy tego?
No co, ja chowam, ja, ja, ja chowam, ja chowam do shulkerów, czekaj.
Czekaj, czekaj, on tutaj jeszcze tepa.
Czysty, dobra. Ważne tą ciszę, nie? Po prostu schować. Shulkery. Bo to jest ważne.
No to ja patrzę z tobą.
Reszta to...
Pierdlik, nie?
Ale co? Przecież powiedziałem, że się zrespił przy mnie.
Kurwa, wiem, że ty jesteś za mną, człowieku. Ja się od, ob-, obracam, a on gangbanguje mnie z drugim.
No, a, a wie, wiesz, wiesz gdzie on się wy... A to poczekaj, nie wydawaj dźwięku, niech oni sobie znikną.
Nie mam pojęcia, gdzie on się tam...
Ja mam jeszcze... No kto widzi przez dwie minuty. Tylko niech oni znikną. Dobra, dawaj, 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 idziemy. Pod tą wodą powoli.
A podnosicie moje itemy, czy nie?
No właśnie taki jest plan, tylko wiesz co?
No, taki jest plan, nie?
No, zrespił się kolejny.
Ale widzicie ich, czy nie?
Ty, bardziej, bardziej on się zrespił!
Dobra, cicho.
Ty, zróbcie śliklewa szybko.
Czekaj.
Ja nie wiem, gdzie, nie wiem, gdzie się Tomek wywali, to jest najdziwniejsze.
Stary. On się zrespił, kurwa, na suficie. Gdzie on jest? On jakby był gdzieś tutaj, nie?
I on jest obok mnie. On tam sobie idzie po, po podłodze.
A tu jest, patrz, to Tomek. Widzisz go?
A no widzę, no.
Gdzie, Tomek?
On jest tu nad tobą.
Nad tobą jest.
Dobra, ale mi chodzi, są te itemy, człowieku, się uspokój.
A co, przyszedłeś wszystko i nie widziałeś?
To już. W sensie dookoła przyszedłem, a w domu jest ten kompas, weź ten kompas, bo ja zrobiłem ich parę. A ty tu się, tu się wywaliłeś?
Idź tu.
No tak, dokładnie?
No.
W tym miejscu. Dokładnie jestem na tej kratce, nie?
Nie? No to ja tu przebiegałem parę razy. I to chyba nawet razu poszedłem z tej wody. Na prosto. To by było na koniec, to by było na tyle w tym odcinku. Jak już widzieliście, udało nam się zdobyć szablony z tego, spod tej podwodnej struktury. Następnie zdobyliśmy brakującą płytę oraz dwa buzdygany z komnat prób. I w, w ostateczności jeszcze znaleźliśmy ostatni brakujący nam szablon z pradawnego miasta o nazwie Cisza. Jednakowoż przy tej akcji nasz kolega, że tak powiem, no doświadczył energii kinetycznej ze ścianą podczas używania elytry. Ale do...
Pewnie to samo, co miałem ja, czyli że itemy zniknęły.
Tak.
Nie wiadomo czemu.
Tak, i te ogólnie zniknęły. Nie wiadomo, czy po prostu nasz serwer ma jakieś takie tiki, po którym usuwa upadające przedmioty, czy po prostu niefortunnie znowu podczas zderzenia z elytrą te itemy zniknęły. Ale co by nie było do mówienia, to bardzo udany y, odcinek tutaj. Dużo znaleźliśmy.
No.
Jak widzicie, nasza kolekcja tutaj już rośnie, brakuje nam jeszcze czterech szablonów i jednego wzoru.
To... No ogólnie to dawno tutaj nie, by, nie byliśmy, więc no szybko pokażę, co tutaj się zmieniło. To tylko w sumie te płyty tutaj.
Tak, płyty są jeszcze podczas kolekcji, także będziemy je uzupełniać, bo raczej zrobimy jakiś mob grinder, bo najwięcej jest mobków. Ale no takie rzadsze płyty to zdobyliśmy tutaj.
No tutaj jakieś coś.
Teraz
Tutaj nam brakuje tylko, tylko, tylko jednego.
tu pierdoły do uzupełnienia. Tu głowę creepera musimy zdobyć, żeby mieć wszystkie te.
Głowy creepera. No i, i cztery T, tak? Jeszcze.
I tu czterech szablonów, których będzie najcięższe, bo one są z tej archeologii, czyli musimy znaleźć takie wykopaliska i tam czesać tym pędzlem. To będzie monotonne.
No.
A w tym miejscu, w tym miejscu możliwe, że połączy ten, zrobimy wazony ze wszystkimi ceramikami.
I nie wiadomo kiedy to będzie, nie? A no jeszcze te wazony bez kitu.
Tak po jednej sztuce.
No jak i tak będziemy trzy czesać, to pewnie będzie bardzo dużo leciało.
Dokładnie. Dobra, więc kończymy.
No ale to nie, to nie wiadomo kiedy, nie? Nie wiadomo też co, co kminimy na kolejny <laughs> odcinek.
O, na ten...
Coś się wymyśli.
Tak. No więc na ten moment to by było wszystko. Widzimy się w kolejnym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie.
I napiszcie Tomek, w, Tom, Tomek wróć.
I do następnego. Yo! <laughs> W komentarzach hashtag Tomek wróć.
Dobra, na razie, elo.
Yo!